Bez wody i prądu Rosja może przeprowadzić hybrydowy atak na krytyczną infrastrukturę Polski. Minister ostrzegł przed zagrożeniem. NATO może nie przetrwać wojny z Rosją, jeśli nie podejmie tych kroków. Czy szanse na porażkę są duże? Ekspert ujawnił całą prawdę o obronie sojuszu. Nieoczekiwana decyzja posła. Tego nikt się nie spodziewał. Jego słowa obiegły sieć. Co miał na myśli? Czy jego decyzja uderzy w zaufanie do partii? Putin straszy bronią jądrową. A co na to Europa? NATO odpowiedziało kremlowskiemu dyktatorowi. Ironia was zaskoczy. Polacy dokonali swojego wyboru. Która partia ma szansę wygrać wybory? Wyniki was zszokują. A czy wy zgadzacie się z tymi odpowiedziami? O tym wszystkim opowiemy w porannym wydaniu 24 Polska. W tych pełnych napięcia i niepewności czasach niezwykle ważne jest, by być dobrze poinformowanym i trzymać rękę na pulsie wydarzeń. Twój like i subskrypcja to drobny gest, ale mają ogromne znaczenie. Razem możemy więcej. Wspierajmy się, dzielmy się wiedzą i bądźmy w kontakcie. Zostaw lajka, subskrybuj kanał i bądźmy razem na bieżąco. Koalicja Obywatelska straciła jednego ze swoich posłów. Marcin Józefaciuk ogłosił, że odchodzi z klubu parlamentarnego KO. Jak wyjaśnił, jego decyzja wynika między innymi ze sposobu, w jaki został usunięty z Sejmowej Komisji Edukacji i Nauki.
Dzisiaj dowiedziałem się z dokumentów dostarczonych przed głosowaniami, że zostaję odwołany z funkcji członka Komisji Edukacji i Nauki. Bez rozmowy, bez wcześniejszej informacji, bez możliwości wyjaśnienia.
O swojej rezygnacji poinformował w serwisie X, podkreślając, że nie zgadza się na sytuacje, w których posłowie są stawiani przed faktem dokonanym, bez wcześniejszej rozmowy czy informacji.
W związku z takim potraktowaniem posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej złożyłem na ręce marszałka Sejmu oraz przewodniczącego klubu oświadczenie o rezygnacji z członkostwa w klubie parlamentarnym Koalicji Obywatelskiej.
Józefaciuk zapowiedział, że mimo odejścia z klubu zamierza nadal działać na rzecz polskiej edukacji, praw mężczyzn, ochrony zdrowia, rodzin oraz wszystkich osób, które, jak zaznaczył, czują się niesłyszane.
To nie jest atak na klub. To forma uwolnienia. Zarówno dla mnie, jak i dla moich dotychczasowych współpracowników. Zgadzam się niemal ze wszystkimi zmianami wprowadzanymi przez rząd, ale jako nauczyciel nie mogę zgodzić się na blokowanie merytorycznej dyskusji o edukacji.
Jak podkreślił, dalej będzie walczyć o przyszłość polskiej szkoły, o prawa mężczyzn, o zdrowie, o rodziny i o wszystkich tych, którzy czują się niesłyszani.
Wierzę, że koleżanki i koledzy z klubu zrozumieją mój wybór, a nasza współpraca w sprawach ważnych dla Polski będzie trwać. Wierzę też, że zrozumieją mnie moi wyborcy, bo jeśli chcesz grać drużynowo, to nie możesz być jedynym graczem na boisku. Wciąż pozostają dla mnie ważne sprawy. Edukacja, sprawy męskie, alienacja rodzicielska oraz sprawy mniej dziści.
KO czy PiS? Z najnowszego sondażu Research Partner przeprowadzonego na panelu Ariadna i opublikowanego w środę wynika, że gdyby wybory parlamentarne odbyły się w najbliższą niedzielę, zwyciężyłaby Koalicja Obywatelska, zdobywając 29% głosów. Prawo i Sprawiedliwość mogłoby liczyć na poparcie 27,6% respondentów, a trzecie miejsce zajęłaby Konfederacja z wynikiem 11,6%. Do Sejmu weszliby również przedstawiciele Lewicy, bez partii Razem, z poparciem 7,1% oraz Konfederacji Korony Polskiej, na którą głosowałoby 6,4% badanych. Poniżej progu wyborczego znalazłyby się Polska 2050 3%, Partia Razem 2,9%, PSL 1,1% oraz inne ugrupowania 1,5%. Około 10% ankietowanych nie potrafiło wskazać, na kogo oddałoby swój głos. Zainteresowanie wyborami pozostaje wysokie. Udział w głosowaniu zadeklarowało 69,3% Polaków, choć to o 2,9 punktu procentowego mniej niż w sierpniu. Spośród nich 53,8% odpowiedziało, że zdecydowanie weźmie udział w wyborach, a 15,5%, że raczej tak. Według analizy doktora Macieja Onasza z Uniwersytetu Łódzkiego, przygotowanej dla Research Partner, taki rozkład poparcia przełożyłby się w Sejmie na 179 mandatów dla Koalicji Obywatelskiej, 178 mandatów dla PiS, 56 mandatów dla Konfederacji, 27 mandatów dla Lewicy, 20 mandatów dla Konfederacji Korony Polskiej. Oznacza to, że obecna koalicja rządząca zdobyłaby łącznie 206 mandatów, natomiast ugrupowania opozycyjne miałyby 254 miejsca w niższej izbie parlamentu. Ataki na system BLIK to tylko część problemu. Polska stała się głównym celem wojny hybrydowej. W ostatnich dniach doszło do cyberataków na system płatności BLIK oraz biuro podróży Itaka. Jednak, jak ujawnił w rozmowie z Polsat News wicepremier i minister cyfryzacji Krzysztof Gawkowski, podobne incydenty zdarzają się w Polsce znacznie częściej niż mogłoby się wydawać, a ich skala jest dużo poważniejsza.
Mamy do czynienia z wojną hybrydową, która objawia się tym, że atakują nas w czułe miejsca różnych systemów, w tym przypadku systemu finansowego. Ta wojna z Rosją w cyfrowym świecie, nieraz u pana już mówiłem, będzie się tylko rozwijała, dlatego że Rosja wie, że jeżeli może gdzieś tam zrobić krzywdę, to tam, gdzie wywołać panikę, wzbudzić emocje, a w przypadku pieniędzy to jest najprostszy sposób.
Czyli co, system
Jak dodał, że BLIK został zaatakowany za pomocą ataku typu DDoS, czyli po prostu przeciążenia serwerów systemu. Wicepremier zauważył, iż największym zagrożeniem dla Polski są ataki na infrastrukturę krytyczną.
Największy problem polega na tym, że dzisiaj w wielu miejscach takie ataki mogą sparaliżować na przykład pompy z wodą.
Nie będzie wody w kranie. Mogą doprowadzić do ataku na energetykę. Nie będzie prądu w gniazdku i tak dalej, i tak dalej. I o tym mówię, o tym ostrzegam, bo dzisiaj cyberprzestrzeń jest narażona na ataki wszędzie, szczególnie jeżeli mamy do czynienia z cyberterrorystami. A Rosja w cyberprzestrzeni nikogo nie szanuje, z nikim nie współpracuje, tylko atakuje.
Gawkowski przyznał, że Polska jest jednym z najczęstszych celów. W ostatniego miesiąca cyberataków było 50 tysięcy, a w zeszłym roku 600 tysięcy.
Polska jest dzisiaj najbardziej atakowanym państwem w Unii Europejskiej. Dziennie różnych ataków na infrastrukturę mamy setki, a nawet tysiące. W ciągu miesiąca ostatniego 50 tysięcy. W ciągu roku 2024 zgłoszeń 600 tysięcy, a w tym roku już tych zgłoszeń w pierwszych trzech kwartałach pół miliona. Mamy ponad 50% podjętych więcej incydentów w tym roku, które to znaczy zarządzonych przez polskie służby. My naprawdę nie możemy powiedzieć, że jest super bezpiecznie, pomimo tego Polska dzisiaj odpiera 99% ponad ataków, wszystkich, ale 1%, koło tego 1%. To jest właśnie te kilka, kilkanaście ataków, które może się udać w różnych miejscach w Polsce, na różne systemy i dlatego czujność, kompetencje i rozbudowa systemów bezpieczeństwa jest tak ważna.
Również podkreślił, że jeśli komuś przyszłoby do głowy wyłączyć prąd w którymś polskim mieście, Polska ma narzędzia i nie pozostawi takiego czynu bez reakcji. Gawkowski dodał, że polskie służby są tak silne, iż mieściłyby się w piątce najlepszych na świecie. Putin szantażuje bronią jądrową. A co o tym myśli Europa? Sekretarz generalny NATO Mark Rutte skomentował zwołanie przez rosyjskiego dyktatora Władimira Putina Rady Bezpieczeństwa w środę, 5 listopada, podczas której omawiano możliwość przeprowadzenia prób jądrowych. Poinformował o tym portal DG24. Podczas wspólnej konferencji prasowej z prezydentem Rumunii Nicușorem Danem w Bukareszcie zapytano Ruttego, czy NATO zareaguje na te wydarzenia. Szef sojuszu zaznaczył, że od dawna nie reaguje na takie posiedzenia.
Od dawna nie reaguje na posiedzenia, które organizuje Putin. Otrzymuje wynagrodzenie jako prezydent Rosji, więc je organizuje.
Wcześniej minister obrony kraju agresora Andriej Biełousow podczas spotkania stałych członków Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej oświadczył, że uważa za stosowne rozpocząć natychmiastowe przygotowania do prób jądrowych na poligonie Nowa Ziemia, archipelag w Arktyce. Twierdził, że Stany Zjednoczone regularnie prowadzą ćwiczenia strategicznych sił ofensywnych i podczas ostatnich ćwiczyły prewencyjny atak rakietowo-jądrowy na Rosję. Z kolei Putin polecił Ministerstwu Obrony i służbom specjalnym przygotować propozycje dotyczące celowości rozpoczęcia przygotowań do prób jądrowych.
Przypomnijmy też, że 5 listopada służba prasowa Kosmicznej Bazy Sił Powietrznych Vandenberg poinformowała, iż dowództwo globalnych uderzeń USAF przeprowadziło testowy start nieuzbrojonego międzykontynentalnego pocisku balistycznego Minuteman III z bazy Vandenberg w Kalifornii. Jak podano w komunikacie prasowym, start został przeprowadzony przez załogę 625. Eskadry Operacji Strategicznych przy użyciu systemu Airborne Launch Control System z pokładu samolotu E-6B Mercury Marynarki Wojennej USA. Był to test sprawdzający skuteczność i stałą gotowość ALCS, zapasowego systemu dowodzenia i kontroli sił jądrowych, poinformowała służba prasowa bazy Vandenberg.
GT-254 to nie tylko start, lecz kompleksowa ocena zdolności systemu do wykonywania swojego kluczowego zadania. Dane zebrane podczas testu mają kluczowe znaczenie dla utrzymania niezawodności i dokładności tej broni.
W komunikacie dodano, że start odbył się na zachodnim poligonie testowym bazy Vandenberg. Sojusznicy z NATO mogą przegrać następny decydujący konflikt w Europie, jeśli znacząco nie przyspieszą tempa rozwoju systemów uzbrojenia. Taką opinię wyraził dowódca Sił Powietrznych Szwecji Jonas Wikman podczas konferencji Defense IQ International Fighter, cytowanej przez Breaking Defense.
Jeśli nie będziemy w stanie rozwijać się szybciej, jeśli nie będziemy potrafili wprowadzać innowacji i uczyć się pod presją, tak jak robi to Ukraina, możemy przegrać przyszłą wojnę z Rosją.
Według niego to, co dzieje się w Ukrainie, jest mistrzowskim kursem przyspieszonej adaptacji i wyraźnym sygnałem, że wygrywa ta strona, która uczy się najszybciej. Mówiąc o tempie zmian technologicznych obserwowanych w trakcie wojny, dowódca podkreślił, taktyka ewoluuje z tygodnia na tydzień.
Prawie żadna z broni, którą kiedyś dostarczaliśmy Ukrainie, nie jest dziś używana w taki sposób, w jaki to pierwotnie planowano.
Wikman dodał, że aby zapewnić gotowość na przyszłe zagrożenia, siły powietrzne, przemysł i środowiska naukowe muszą nawiązać ściślejszą współpracę.
Nie mówię o partnerstwie w czasie pokoju. Mówię o zdolności do prowadzenia działań wojskowych.
Jak wyjaśnił, szwedzkie siły powietrzne wdrażają ten model w ramach wprowadzenia do służby platformy wczesnego ostrzegania i kontroli S-106 Global Eye produkcji Saab. Kluczowym elementem planowania operacyjnego Global Eye jest zespół rozwojowy, w którego skład wchodzą przedstawiciele przemysłu, środowisk naukowych oraz instytutów badawczych działających w jednostce Global Eye szwedzkich sił powietrznych, dodał Wikman.
Przemysł i środowiska naukowe muszą być zintegrowane z naszą organizacją w warunkach wojennych, znajdować się w jednym miejscu, posiadać uprawnienia i podlegać dowódcy.
To były wszystkie wiadomości na dzisiejszy poranek. Dziękujemy, że oglądaliście to wideo do końca. Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Bądźcie na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał i nie przegapcie żadnej ważnej wiadomości.